Jako mieszkańcy gminy Wieruszów co roku spotykamy się tu w Wyszanowie przed pomnikiem pomordowanych mieszkańców Wyszanowa, Turzeńca i Mikorzyna, którzy zginęli z rąk niemieckich żołnierzy. Mord, którego tu dokonano na początku września 1939 roku, nie znajduje żadnego usprawiedliwienia. Niestety dalsze lata wojny pokazały, że nie był to odosobniony przypadek. Zarówno hitlerowski faszyzm, jak i stalinowski komunizm nie wahały się przed mordowaniem żołnierzy, jak i ludności cywilnej. W swoim okrucieństwie nie wahały się przed próbą eksterminacji całych narodów, grup społecznych, niszczenia ras i religii. Pamiętamy także o naszych mieszkańcach, naszej ziemi wieruszowskiej, którzy przetrwali okrutny czas wojny, a później potrafili upomnieć się o wolną Polskę. Dzisiaj żyjemy w niepodległej Polsce, w której możemy mieszkać, pracować i realizować swoje marzenia. Ale nie zapominajmy, że dzięki tym odważnym ludziom, którzy stanęli do walki w czasie II wojny światowej i tym, którzy później w nich brali przykład, my dziś nie musimy walczyć. Należy się im bezwzględny szacunek i pamięć, a historii należy się prawda. Chwała bohaterom września i wszystkim żołnierzom walczącym na frontach przeciwko niemieckiemu faszyzmowi. Złóżmy dzisiaj kwiaty w intencji w hołdzie poległym. Cześć ich pamięci.